Witam w kolejnym odcinku Wędkuj z Funkiem. Dzisiaj odcinek z tych bardziej zarybieniowych. W tych woreczkach przedstawiam Wam nowych mieszkańców tej wody. Po 3000 sandacza w każdym worku. Włożyliśmy je troszkę do wody, żeby się wyrównała temperatura. Za chwilę wymieszamy wodę, żeby nie doznały szoku. Powinniśmy wypuszczać te sandacze na głębokiej wodzie. Wiemy doskonale o tym, ale ta część jeziora jest bardziej bezpieczna. Będziemy wypuszczać ją tutaj. Będzie to nie dość, że bardziej widowiskowe, to jeszcze moim zdaniem wystarczy takie bezpieczeństwo niż nie będziemy musieli z nimi wypływać.
Bo 3 lata temu też to wypuszczałem i wyrost bardzo ładny.
Przemek, inwestor, tak jest.
Słyszysz? Powiedz, że 3 lata temu, nie?
3 lata temu Przemek wypuszczał w ten sam sposób i nic się nie wydarzyło, także ryby urosły eleganckie, nic się złego z nimi nie stało.
W tym samym miejscu.
Termometr, woda około 19 stopni ma, nie wiem, czy tutaj będzie cokolwiek widać. Także za chwilę tutaj, jak to się temperatury nam wyrównają, te rybki wypuścimy i zobaczymy je w całej okazałości. Ryby od 2 do 4 cm, 6000 sztuk. Jeżeli 20% nawet z tego przeżyje, to już będzie się na kiju z czym bawić. Także jest już ich trochę, moim zdaniem 500 już ich tu pływa, a to, co z tego zostanie, to będziemy łowić.
Nie, czekaj, na chwilę zobaczymy, co tu jest. Ja jestem maniak ciekawy.
Zobaczymy, ile tam jest stopni.
O, tu jest cieplejsza.
Jest? Może trochę, może troszkę?
Nie? Weź zobacz, Łukasz. Dużej różnicy może nie ma, ale...
No, nie ma dużej różnicy, ale minimalnie, wiesz?
Tam jest cieplej, no.
Może troszkę ją po prostu pomieszamy, poczekamy.
Nie, poczekaj, weź na ciągu. Ale zobaczyć, czy spadnie nam ten. Czy poprośmy, czy spadnie.
10 czerwca, 2:20. Jak widzicie, kolejni mieszkańcy tej wody. 6000 sztuk sandacza. Wypuszczamy je z brzegu. Jezioro Psinko. Tego już nie trzeba przedstawiać. Zaczynamy. Woda już zmieszana. Temperatura bliska tej, która jest w jeziorze. Sprawdzane termometrem dwukrotnie. Także powoli będziemy je tutaj wylewać. W kilku miejscach, nie w jednym. Także jedziemy z koksem.
Tu wystarczy. Nie wiem, jaka tam jest przeżywalność, ale każdy mówi, że około 20%, nie, tych ryb.
No, coś takiego.
Tam, a ten drugi weźmiemy z tamtej strony.
Tak.
Łukasz, poproszę cię, słuchaj, bo żebyś wyjął worek z worka, bo tam na pewno jeszcze ich 15 będzie, co? Weźmiemy teraz na drugie miejsce kamerkę. Sobie. Zaraz wypierdalamy.
Mariusz wkłada kamerę, żeby zobaczyć, jak uciekają. Jak to wygląda we wodzie.
Dobra, lecimy z drugim woreczkiem. Widzicie? Tak to musi właśnie wyglądać, żeby ryby łowić, trzeba je wpuszczać. Najpierw. A jak będziemy je wszystkie zjadać, to z tego nie będzie nic.
Wszystkie, co?
Wszystkie, ale jeszcze w worku kilka jest, także wypłuczemy worek. Kolejna akcja pozytywna za nami. Łukasza trochę nagraj.
Łukasz zawsze nie? Służy pomocą też.
I gitara. Tutaj pod tym drugim workiem jest kilka sztuczek, sztuk żywych. Trzeba je wydostać.
No dobra.
Ten nożyk ja miałem? Jo. Dobrze. Tu jest jeszcze między workami, ale cały czas zdrowiutki.
Także panowie wędkarze, pozdrawiamy i zapraszamy.
Tak.
I dbajcie jako swoje, to będzie ryba. Dzięki, Mariusz, pomachaj.
Nie ma sprawy.